Cześć, nazywam się Basia Kaja Tomczak i jestem konsultantem ślubnym z bloga Pretty Little Weddings. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o tym, czym zajmuje się wedding planner.
I'm in a clique, but I want out. It's not the same as when I in the old days there wasn't the card game teams with the
Po rozmowach z Wami wiem, że ten zawód budzi trochę kontrowersji. Nie do końca wszyscy wiedzą, na czym taka usługa polega, dlatego stwierdziłam, że łatwiej będzie mi wyjaśnić to Wam w formie wideo.
It's time the kid got free.
Ja jako konsultant ślubny musiałam odbyć odpowiedni kurs, który pozwolił mi na to, żeby tak siebie nazywać i pozwolił mi na zdobycie kompetencji potrzebnych do tego, żeby móc proponować swoje usługi. Wedding planner zajmuje się kompleksową organizacją i koordynacją dnia ślubu. Co to oznacza? Zacznijmy najpierw od tej drugiej części.
There are fights for being my best friend, and the girls get the claws out.
Chodzi o to, że w dniu Waszego wesela jest obecny z Wami konsultant ślubny. W dniu ślubu są na miejscu, w obiekcie już załatwiane najważniejsze rzeczy, takie jak dekoracje, ustawienie stołów, nakrycie stołów. Wszystkie te małe rzeczy, które muszą być ze sobą w zgodzie, żeby to wesele wyglądało tak, jak Wy sobie tego życzycie. Najgorsze są działania, które nie są w harmonogramie i dzień ślubu trzeba sobie rozpisać, żeby wiedzieć, ile masz czasu na ubranie sukni, ile masz czasu na makijaż, o której godzinie musisz wyjechać do kościoła, żeby zdążyć. To są te wszystkie małe rzeczy, które muszą się udać po kolei, żeby wszystko było w czasie i żebyście Wy przede wszystkim nie musieli się denerwować. Właśnie wtedy konsultant ślubny jest tą przysłowiową dobrą wróżką, która jest gdzieś tam z tyłu, nie pokazuje się, ja nie uczestniczę z Wami w celebracjach, to znaczy nie siedzę z Wami, nie jestem Waszym gościem, ale jestem gdzieś tam z tyłu i pilnuję wszystkiego na czele z wydawaniem dań, żeby obsługa była taka, jak ma być. Wszystkie małe problemy, które pokazują się podczas wesela, ja dbam o to, żebyście Wy się nigdy nie dowiedzieli, że takie problemy w ogóle istniały. Organizacja ślubu to już jest nieco bardziej skomplikowany proces, który pozwala nam na rozpoczęcie współpracy na dowolnym etapie. Teraz mamy luty, więc większość par, która bierze ślub w tym sezonie, powiedzmy od maja do września, jest teraz na tym gorącym etapie przygotowań, szukania podwykonawców, załatwiania terminów, bukowania fotografa, dekoracji itd. Ja jako konsultant ślubny spotykam się z Wami po to, żeby omówić z Wami wizję Waszego ślubu I dowiedzieć się, na jakim jesteście etapie przygotowań. Nie macie nawet terminu i obiektu, czy macie termin, obiekt, ale nic oprócz tego i żadnego pomysłu, czy może są już pary, które mają załatwionych część usług, a z częścią nie mogą sobie poradzić. Jeśli przychodzi do planowania, nie do końca wiemy, jak się za to zabrać. Także po spotkaniu ze mną możecie stwierdzić, że aha, okej, wiemy już, że musimy jeszcze zrobić to, to i to, ale poradzimy sobie bez jej pomocy. I to też jest okej. Opracowujemy plan całości ślubu na podstawie Waszych oczekiwań. Ja jestem jak najbardziej otwarta na wszelkie kreatywne pomysły. Wtedy, kiedy omówimy już całą wizję, to czy chcecie mieć ślub kameralny, czy większy, nie musicie jeszcze wtedy nawet do końca wiedzieć, o co Wam chodzi, bo ja też jestem po to, żebyście Wy się tego dowiedzieli i żebym zadała Wam takie pytania, żebyście sami potrafili stwierdzić, na czym najbardziej Wam zależy. I ja też doradzam Wam, na co warto jest wydać trochę więcej pieniędzy ze względu na jakość, a co możemy zrobić niższym kosztem. Wiadomo, że planowanie ślubu to jest kilkanaście do kilku miesięcy i na tej przestrzeni czasu nagle z budżetu, który jest taki, rozrasta nam się budżet, który jest taki. Ja jestem zdania, że za każde pieniądze da się zrobić fajne wesele, ale potrzebny jest bardzo ścisły pomysł i bardzo ścisła wizja.
About hanging out with the wicked kids. Take the pill, make it too real.
Ja do każdego klienta, do każdej pary podchodzę bardzo indywidualnie, bo zależy mi też na tym, żeby Was poznać, bo ja muszę Was poznać po to, abym mogła zorganizować wesele, które do Was pasuje. Ja jestem od tego, żeby wszystko było idealnie zaplanowane i dopasowane, dopięte na ostatni guzik. Usługa konsultanta ślubnego jest też dobrą propozycją dla par, które nie mają czasu. Im bardziej brniecie w tą organizację, tym więcej jest małych decyzji, które musicie podjąć. I te decyzje wymagają czasu i poświęcenia czasu, a jesteście sobie to winni, no bo płacicie za to grube pieniądze, za każdą rzecz, która jest elementem waszego wesela. Nie każdy taki czas ma, nie każdy może i chce go poświęcić. I od tego też jestem ja, żeby przejąć na swoje barki część tych obowiązków, a Wy wtedy już jesteście tylko w zasadzie od zatwierdzania moich propozycji. Jeśli nie możecie poświęcić odpowiedniej ilości czasu na planowanie swojego ślubu, wtedy warto jest skorzystać z pomocy wedding plannera, który robi to zawodowo. Obojętnie, czy do Waszego ślubu zostało półtorej roku, czy półtorej miesiąca, konsultant ślubny jest od tego, żeby wkroczyć w tym momencie, w którym go potrzebujecie i załatwić to, czego nie byliście w stanie albo nie mieliście czasu załatwić sami. Jeśli chcielibyście skontaktować się ze mną, zapytać o coś w sprawie swojego ślubu, bądź umówić się na konsultację na terenie Poznania, piszcie do mnie maila lub wiadomość, wszystko będzie podane poniżej. Do następnego razu, dzięki bardzo.